W piątek odnotowaliśmy dwa zdarzenia. Pierwsze zdarzenie miało miejsce w Jurkowicach, gdzie doszło do dachowania samochodu marki Citroen. Pojazd znajdował się dziesięć metrów od jezdni na pobliskim polu. Samochodem podróżowała tylko jedna osoba, która opuściła pojazd przed przybyciem pierwszych zastępów jednostek ochrony przeciwpożarowej. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz odłączeniu akumulatora. Drugie zdarzenie to uwięziony pies w leju krasowym powstałym na polu w miejscowości Prusy. Działania jednostek ochrony przeciwpożarowej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, sprawdzeniu za pomocą miernika wielogazowego atmosfery na obecność gazów niebezpiecznych wewnątrz leja. Był to wynik negatywny. Następnie przy użyciu drabin nasadkowych i sprzętu do ratownictwa wysokościowego wprowadzono ratownika przez otwór wlotowy leja i wydobyto psa przy pomocy poskromu oraz koca na powierzchnię. Na miejscu zdarzenia obecny był lekarz weterynarii, któremu przekazano żywe zwierzę.
Policjanci z zespołu kryminalnego z Komisariatu Policji w Ożarowie zatrzymali w piątek pięćdziesięciodziewięcioletniego mieszkańca gminy Wojciechowice, podejrzewanego o to, że w nocy ze środy na czwartek podpalił budynek mieszkalny w Kunicach. Mężczyzna już wcześniej wchodził w konflikty z prawem. Ma na swoim koncie kradzieże, włamania, uszkodzenie mienia i jazdę pod wpływem alkoholu. Przypomnijmy tę sytuację. W środę dwudziestego kwietnia o godzinie dwudziestej trzeciej do dyżurnego opatowskiej komendy wpłynęło zgłoszenie o pożarze domu w miejscowości Kunice. Interweniujący policjanci ustalili, do kogo ta nieruchomość należy. Na szczęście okazało się, że sześćdziesięciopięcioletni właściciel przebywa w placówce pomocowej i w chwili zdarzenia nie było go w domu. W toku podjętych czynności ożarowscy kryminalni wytypowali i zatrzymali pięćdziesięciodziewięcioletniego mieszkańca gminy Wojciechowice, mogącego mieć związek z tym przestępstwem. Policjanci ustalili, że mężczyzna ten w pierwszej kolejności włamał się do domu w poszukiwaniu cennych przedmiotów, jednak z powodu panującej ciemności nie udało mu się znaleźć rzeczy będących w jego zainteresowaniu. Następnie, chcąc zatrzeć ślady włamania, postanowił podpalić dom, po czym oddalił się z miejsca zdarzenia. Mężczyzna usłyszał już zarzuty. Sąd rejonowy w Opatowie postanowił aresztować pięćdziesięciodziewięciolatka na okres trzech miesięcy. Grozi mu kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności.
W sobotę odnotowaliśmy jedno zdarzenie w Opatowie przy ulicy pierwszego Maja. Był to jeż uwięziony w metalowym ogrodzeniu. Zwierzę utknęło w dolnej części metalowego ogrodzenia i nie mogło samo się uwolnić. Działania jednostek ochrony przeciwpożarowej polegały na odchyleniu metalowego panelu oraz uwolnieniu i wypuszczeniu jeża do pobliskich zarośli.
Policjanci Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Opatowie skontrolowali w poniedziałek rano w Lasocinie kierującego osobowym Oplem. Podczas badania stanu trzeźwości okazało się, że pięćdziesięciosześcioletni mieszkaniec powiatu opatowskiego nie powinien decydować się na samodzielną podróż samochodem, ponieważ ma w swoim organizmie prawie siedem dziesiątych promila alkoholu. pięćdziesięciosześciolatek będzie musiał liczyć się z poważnymi konsekwencjami. Straci już prawo jazdy, czekają go również wysokie kary finansowe i zakaz prowadzenia pojazdów.
W miniony wtorek w Klimontowie doszło do kradzieży portfela z pieniędzmi, dokumentami i kartami bankomatowymi. pięćdziesięcioletni mężczyzna, mieszkaniec Klimontowa, zauważył, że kobieta, która przyjechała po wnuki do przedszkola, nie zamknęła swojego samochodu. Wykorzystując ten moment, kiedy ta weszła do budynku, z pozostawionej na fotelu samochodu torebki dokonał kradzieży portfela. Podejrzenia o dokonanie tego czynu szybko skierowane zostały w kierunku wspomnianego pięćdziesięciolatka. Działania policjantów, to jest między innymi przeszukanie mężczyzny, doprowadziły do ujawnienia w kieszeni jego spodni części ze skradzionych pieniędzy. Chwilę później policjanci znaleźli także skradziony portfel, który później zwrócili właścicielce. Sprawca kradzieży został zatrzymany. Okazało się także, że w chwili popełnienia tego czynu miał w organizmie blisko trzy promile alkoholu. Za dokonanie tego typu przestępstwa grozi mu kara do pięciu lat pozbawienia wolności.
We wtorek po południu do ożarowskich policjantów zgłosiła się pięćdziesięciojednoletnia mieszkanka miasta, która zawiadomiła, że dzień wcześniej około godziny czternastej z miejsca zamieszkania wyszedł jej mąż i do chwili zgłoszenia nie ma z nim kontaktu. Poszukiwania prowadzone na własną rękę przez kobietę nie przyniosły żadnego rezultatu. pięćdziesięciojednolatka złożyła formalne zawiadomienie o zaginięciu męża. Funkcjonariusze niezwłocznie rozpoczęli poszukiwania mężczyzny. Niespełna dwie godziny później znaleźli pięćdziesięciotrzylatka całego i zdrowego, jedynie nieco nietrzeźwego, na terenie miasta, a następnie przekazali pod opiekę żonie.
W środę odnotowaliśmy jedno zdarzenie w Wygiełzowie, gdzie po przybyciu na miejsce zdarzenia zastępów Straży Pożarnej stwierdzono pożar sadzy w kominie budynku mieszkalnego. Wszystkie osoby znajdowały się poza budynkiem, nie odniosły żadnych obrażeń. Działania jednostek ochrony przeciwpożarowej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, ugaszeniu sadzy w kominie przy użyciu piasku i zestawu kominowego. Wszystkie pomieszczenia budynku zostały przewietrzone i sprawdzone detektorem wielogazowym na obecność tlenku węgla. Wynik negatywny. Konstrukcję przewodu kominowego sprawdzono kamerą termowizyjną.
Funkcjonariusze Wydziału Ruchu Drogowego z opatowskiej jednostki w środę dwukrotnie nakładali mandaty karne za znaczne przekroczenie prędkości w obszarze zabudowanym. Pierwszy z kierujących krótko przed godziną dziesiątą skontrolowany został w Przybysławicach. Miał na liczniku sto trzy kilometry na godzinę w miejscu, gdzie powinien jechać z maksymalną prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. czterdziestodwulatek z Ostrowca Świętokrzyskiego ukarany został mandatem karnym w kwocie tysiąc pięćset złotych. Drugi z kierujących, trzydziestodwulatek z Bytomia, wpadł na policyjny radar tuż przed godziną czternastą w Maruszowie. Mężczyzna miał na liczniku swojej Mazdy sto dwanaście kilometrów na godzinę. Z podróży wrócił z mandatem karnym w kwocie dwóch tysięcy złotych. Obydwaj panowie stracili również swoje prawa jazdy na trzy miesiące i zyskali po dziesięć punktów karnych.
W czwartek odnotowaliśmy trzy zdarzenia. Pierwsze to pożar kuchni letniej w miejscowości Karsy, gdzie doszło do pożaru makulatury i drewna składowanego przy piecu. W pomieszczeniu znajdowała się jedenastokilogramowa butla propan-butan. Pożar został ugaszony przez właścicieli przed przybyciem jednostek ochrony przeciwpożarowej. Mieszkańcy w chwili dojazdu znajdowali się na zewnątrz budynku i nie odnieśli żadnych obrażeń. Działania jednostek ochrony przeciwpożarowej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, przemieszczeniu butli na zewnątrz budynku w miejsce bezpieczne oraz wykonaniu pomiaru stężenia substancji niebezpiecznych przy pomocy detektora wielogazowego. W monitorowanej atmosferze budynku nic, urządzenia nic nie wykazały. Po wykonaniu pomiaru budynek przewietrzono.
W czwartek poznaliśmy zwycięzców etapu powiatowego ogólnopolskiego turnieju bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Trzy- i czteroosobowe drużyny zmagały się z testem wiedzy, testem ze skrzyżowań, jazdą rowerem w miasteczku ruchu drogowego, jazdą sprawnościową rowerem po torze przeszkód i wykonaniem zadania z pierwszej pomocy przedmedycznej. Zwycięskie drużyny z dwóch kategorii wiekowych będą reprezentowały powiat opatowski na etapie wojewódzkim. W obydwu grupach wiekowych, czyli dziesięć dwanaście lat i powyżej dwunastu lat, uplasowali się uczniowie ze szkoły podstawowej w Sadowiu. Zwycięzcom, jak również pozostałym uczestnikom składamy serdeczne gratulacje.
Drugie zdarzenie to ulatniający się gaz w budynku mieszkalnym wielorodzinnym. Po dojeździe na miejsce zdarzenia zastępy Straży Pożarnej stwierdziły, że w budynku mieszkalnym wielorodzinnym wyczuwany jest zapach gazu. Z informacji uzyskanych od mieszkańców ustalono, że w jednym z mieszkań doszło do niewielkiego wycieku gazu podczas wymiany butli gazowej jedenastokilogramowej. Przed przybyciem jednostek ochrony przeciwpożarowej zawór butli gazowej został zakręcony przez właściciela mieszkania. Działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz wykonaniu pomiaru stężenia substancji niebezpiecznych przy pomocy detektorów wielogazowych. W monitorowanej atmosferze budynku mieszkalnego wielorodzinnego oraz w mieszkaniu urządzenia wskazywały wartość negatywną. Po wykonaniu pomiaru ratownicy dokonali przewietrzenia budynku i na tym nasze działania się zakończyły. Trzecim zdarzeniem był pożar nieużytkowanych powierzchni rolnych w miejscowości Włostów.
Wiosna to także czas wykonywania różnego rodzaju prac rolniczych, w trakcie których mieszkańcy naszego powiatu ujawniają różnego rodzaju pociski artyleryjskie, tak zwane niewybuchy z okresu drugiej wojny światowej. Dlatego apelujemy o rozsądek, aby w takich sytuacjach pod żadnym pozorem nie dotykać, nie przenosić czy w jakikolwiek inny sposób nie ingerować we wspomniane znalezisko. Skupmy się na tym, aby powiadomić służby o ujawnieniu takiego pocisku, a to my zabezpieczymy miejsce odnalezienia takiego niewybuchu do czasu przyjazdu saperów, którzy później fachowo podejmą pocisk. Na przestrzeni ostatniego tygodnia policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Sandomierzu zatrzymali także ośmiu nietrzeźwych kierujących. Pięciu spośród wszystkich wspomnianych osób stanowili rowerzyści. W tym miejscu warto przypomnieć i uczulić wszystkich na ważne kwestie w tej materii. Po pierwsze, o szansach na uniknięcie obrażeń ciała, jakie ma rowerzysta w przypadku jakiegokolwiek zdarzenia drogowego z udziałem samochodu. Po drugie, o zaburzonej, spowolnionej świadomości i reakcji takiego kierującego poruszającego się pod działaniem alkoholu. A po trzecie, pamiętajmy też, że za jazdę rowerem w stanie trzeźwości grozi grzywna w wysokości do dwóch i pół tysiąca złotych.